Router i serwer od Apple, tak, to istnieje, a raczej istniało, bo ten sprzęt ma ponad 10 lat i dzisiaj sprawdzimy sobie coś takiego jak Time Capsule do robienia kopii zapasowych z Maców. I dzisiaj sprawdzimy sobie, czy to w ogóle ma sens, bo w środku jest HDD i to działa też jako router, więc sprawdzimy, czy to w ogóle ma dzisiaj sens. Apple wypuścił akurat ten model w czerwcu 2013 roku i tutaj mała dygresja, bo pewnie wygląd jest Wam bardzo znany, bo jest to plastikowa obudowa, pewnie do nawiązaniu do Maców Mini z 2008 lub 2009 roku. Oczywiście jak tu Apple wszystko miało być ładne, piękne, ładnie prezentować się na biurku i być w banalnej konfiguracji. Więc dzisiaj to sobie sprawdzimy, bo wyszły w ogóle niezłe jajca z tym, kiedy to kupiliśmy, bo Kacper nieźle się nagłowił, aby tam jakieś wersje przywracać, aby to w ogóle działało, jakiś brak wsparcia, ale to już nieistotne. Więc przechodzimy do małej historii. Otóż przeglądałem sobie taki serwis Kleinanzeigen, czyli po prostu taki niemiecki OLX. Trafiliśmy na bardzo fajną aukcję, gdzie on był wystawiony za okolice 50 euro, czyli mniej więcej 200 zł. Przeglądając dzisiaj polskiego OLX-a, to najtańszy jaki jest i chyba nawet jedyny, kosztuje 400 zł. W momencie premiery ta wersja 2-terabajtowa, którą mamy tutaj teoretycznie, bo nie wiem, jeszcze go nie otworzyliśmy, kosztowała z dyskiem 2-terabajtowym, uwaga, 299 dolarów, co w 2013 roku było dość sporą kwotą, zwłaszcza że na tamte czasy no to niewiele było takich rozwiązań, które to umożliwiały, wiecie, takie kopie zapasowe z Maców. I była jeszcze wersja 3-terabajtowa, która była o 100 dolarów droższa. Ogólnie cała konfiguracja, taka pierwsza, powinna się odbyć w taki sposób, że odpalamy sobie taką fajną aplikację zwaną AirPort na Macu i jedyne co musimy zrobić, to podłączyć mu zasilanie i LAN. Odczekać 30 sekund i powinno nam się to pojawić w aplikacji, więc sprawdzimy sobie, czy to zadziała. Więc jedyne co, to wpinamy zasilanie i do pierwszego, nie? Do pierwszego. Dobra, dysk czuję, że się kręci i jest! Pojawił się! I hurra! Ogólnie rzecz biorąc, to jest jeszcze taki jakby niby mały router, dzięki któremu możemy sobie po prostu przez niego korzystać z internetu, tak? I tu jednocześnie sobie możemy powpinać inne urządzenia. I tu jest coś takiego, że nie można jakby tak łatwo zresetować ustawień sieci, więc w tym momencie mamy już utworzoną sieć Wi-Fi o nazwie Kacper, jeżeli dobrze rozumiem, i hasło już tu mamy ustalone. No nie będziemy wam tego pokazywać, bo to jest po prostu wpisanie tego i wybranie zabezpieczenia i to jest tyle. Co jeszcze? No to możemy sobie to oczywiście nazwać, ustawić hasło i możemy sobie tutaj zrobić po prostu router, czyli możemy sobie ustawić DHCP, możemy sobie ustawić statyczny adres IP, to jest zapewne do ustawień od dostawcy, więc teoretycznie mógłbym tu wpiąć po prostu bezpośrednio dostawcę i by to działało. I sobie tu wybrać PPPoE i sobie nazwa użytkownika i hasło i tyle. Ustawienia Wi-Fi, ustawienia sieci, tu możemy sobie wybrać, czy ma być tryb routera DHCP i NAT, czy tylko DHCP, czy wyłączone.
No i dyski. I jak widzicie, mamy tutaj wersję 2-terabajtową. Możemy go wymazać, czego nie będę teraz robić, bo to będzie na pewno za długo trwało. Czyli teraz według Apple'a, tak jak powinniśmy go używać, jesteśmy wpięci po prostu po Wi-Fi bezpośrednio do niego, bo on po prostu nam działa jako access point. Więc w tym momencie jestem wpięty, przetestujemy sobie dla 1 gigabajta i zobaczycie, jak to cudo jest szybkie. 21 mega na sekundę. Megabajtów na sekundę. 299 dolarów? Aha, to w ogóle nawet jako ciekawostka, tu nawet nie ma opcji konfiguracji tego normalnie z przeglądarki. To jest tylko aplikacja albo na iPhone'ie. A kiedy już to skonfigurujecie, czyli na przykład na tym iPhone'ie, to tracicie do tego dostęp, bo wtedy tylko używa się to z Maca. No abstrakcja. No i zabójcze 25 na 26 megabajtów, gdzie zwykły HDD ma taką mniej więcej prędkość 100 do 120 MB na sekundę. Dobra, jesteśmy wpięci teraz bezpośrednio, czyli z moją kartą na typ C, tą 2,5 i 5 gigabitową, no ale hej, domyślcie się, to jest tylko 1 gigabit, więc tak aby wiecie, pokazać wam, jaki będzie transfer z tego cuda po lanie, aby potem nie było, że Wi-Fi ogranicza, też dla 1 gigabajta. I lecimy. Ale prędkość po prostu powala. Ogólnie cały protokół Time Machine'a, czyli ten od Apple'a do tworzenia kopii zapasowych z Maca, jest to mega wolne. Mimo że tam się na przykład ustawi kilka giga do kopiowania, to tak naprawdę to trwa godziny, jak tu teraz mi Kacper powiedział. Więc czy to jakoś tak super płynnie i łatwo działa? No nie wiem. Dobra, kolejny teraz problem ogólnie z całym protokołem Time Machine'a, może już nie samym urządzeniem, jest to, że kiedy chciało się zrobić kopię zapasową z dysku, który był większy niż Time Machine, który musi być dwa razy tyle, tak? Czyli tu macie dwa razy więcej niż macie w Macu. I kiedy chciał zrobić to z dysku, kiedy miał dysk 2-terabajtowy wpięty po USB i chciał zrobić z tego dysku kopię na Time Machine'a, wywalało błąd, że pojemność dysku w Time Capsule musi być dwukrotnie większa od dysku, który kopiujecie. Nieważne, ile macie tam giga, czy macie na tym dysku 6 giga, czy macie 300 giga, nie zrobi wam kopii. Bo nie. Teraz wam pokażę, w jaki sposób skonfigurować robienie kopii zapasowych na tym urządzonku, czyli po prostu na Time Capsule. Pierwsze, gdzie musimy sobie wejść, to w ustawienia samego Mac OS i w tym momencie szukajcie sobie, szukamy Time Machine. W tym momencie sobie tutaj klikamy na plus, aby dodać i mamy tutaj nasz storage, który tak jakby wcześniej nazwaliśmy, i dajemy konfiguruj dysk. Po wpisaniu poprawnego hasła czekamy, aż się zamontuje. A i okej, zaszyfruj backup, nowe hasło, ponowne hasło. Aha, czyli to teraz szyfrujemy tę kopię, którą będziemy potem na niego robić. Wpisujemy mocne hasło, limit użycia dysku. O kurde, czyli tu, aha. No ale jaki to ma sens, kiedy musisz mieć dwukrotnie większy dysk jak w Macu? No ale okej, dajemy po prostu brak, że wykorzystywanie całego dysku i klikamy gotowe. W tym momencie nam się tutaj pojawia i z tego, co widzę, to zaraz nam się zacznie robić kopia zapasowa. Jeżeli chodzi teraz o jakiekolwiek ustawienia tego backupu, to w tym momencie sobie wchodzimy po prostu w opcję i tutaj możemy wybrać, czy jak często ma robić tą kopię zapasową, czyli albo ręcznie co godzinę, codziennie, co tydzień, Ewentualnie możemy zaznaczyć, czy chcemy, aby tworzyć kopię zapasową, kiedy korzystamy tylko z baterii, a nie z zasilacza. No i tutaj możemy sobie pododawać jakieś foldery, których nie chcemy mieć w kopii zapasowej. Ale dużo tych funkcji. Ogólnie rzecz biorąc, teraz sobie weźmiemy i sprawdzimy, jak szybkie Wi-Fi ma to cudo. Fakt, że test będzie tylko i wyłącznie z takiej odległości, czyli tak pi razy drzwi jakieś 40 cm. Internet jest 500-500, więc zobaczymy, jak szybkie Wi-Fi to ma. Wow, ty, jest pełne. <laughs> No, daje radę. To ja zaraz wracam, zrobię szybki test zza ściany. No, już spadło 100. W najgorszym możliwym miejscu ever. Szczerze? Nie jest źle. Z zasięgiem, serio. W porównaniu do mojego routera, ja już tu nie mam Wi-Fi. A zamknij jeszcze szybko drzwi. Czy nie zerwie przypadkiem? Ja pierdzielę. To jest szybsze od mojego routera. To ma naprawdę dobry zasięg, jak na takie maleństwo. Potestowany go mamy, teraz go sobie weźmiemy i sprawdzimy i zrobimy teraz dwa testy. Pierwszy, czy będę w stanie go otworzyć i go nie uszkodzić. I druga rzecz, sprawdzimy sobie, czy wymieniając ten dysk na SSD jesteśmy w stanie uzyskać jakieś większe prędkości, więc najpierw go trzeba wziąć i otworzyć.
O, jest dobrze, jest dobrze. O, strzeliło, to jest dobry znak.
Panie, to jest luzik. Tego co widzę, on w ogóle nie był otwierany, więc prawdopodobnie tu będzie faktycznie ten dysk, że tak powiem, oryginalny. Okej, jest dobrze, jest dobrze. I ostatni, o, jest. Może to nie jest dobry pomysł, aby to tutaj robić? Boże, jakie to jest ciepłe w ogóle. Ile to pracowało? Ze 3 godziny? Łoros, ło2 i ło3. Widzicie to? Łoto, to, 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 raz. Pod tym jest 2 i to jest 3. I to są trzy rzeczy, które musimy rozłączyć, zanim go cały wyjmiemy.
Dobra, teraz tak, zasilanie trzeba dać
do góry. Ło tak. Zobaczcie w ogóle, jak Apple projektuje swoje rzeczy. Robią wszystko w taki sposób, aby jak najbardziej utrudnić, nie? Czyli aby wyjąć ten dysk, musicie na pewno to odłączyć, musicie te kolejne kabelki odłączyć, bo one przechodzą jakby wiecie, nad dyskiem. No i w tym momencie nie jesteście go w stanie tu nic zrobić, dopóki tego nie odłączycie.
Uwielbiam, jak oni to projektują. Okej, teraz teoretycznie to wyciągamy do góry.
Zobaczcie sobie teraz, jak jest to złącze SATA zrobione. Tu jest normalnie dysk i tu jest normalnie złącze, które tu później idzie tasiemką, obchodzi i tutaj wchodzi w samą to. Kumasz czacze? Będę dumny z siebie, jak my tego odpalimy z powrotem i będzie działać. Teraz jakoś trzeba ten dysk wyjąć. No chodź! Kurde, chcesz to? No i jaki mamy dysk? A, jest oryginalny. Bo Seagate'y miały czarną naklejkę, jeżeli były w urządzeniach od Apple. Więc w tym momencie to jest oryginalny dysk. 2015 rok. Wcale go nie myłem z serwera. Tylko jest teraz problem, nie? Bo ten dysk
Jest dyskiem 2,5 cala, więc go weźmiemy najwyżej tak na szybko uruchomimy, nie zamykając go tak całkowicie, tylko tak w miarę jakoś i go po prostu odpalimy i zobaczymy, czy te transfery faktycznie będą szybsze ze względu na dysk. Więc okej, to najpierw zaczniemy od samego tego.
Okej, dobrze, gotów?
To ma być zielone chyba, nie? O, czekaj, jest niby jakiś ten.
Dysk zewnętrzny wymaga naprawy. Działa! Sukces! Dobra, pierwszy test mamy z głowy. Pacjent przeżył. Ogólnie, jak teraz widzicie na ekranie, otóż AirPort wykrył nasze Time Capsule. No i tu niestety, ale mamy problem z dyskiem. Hej, bo go zmieniliśmy, nie? To teraz co? Trzeba go wziąć i, że tak powiem, sformatować. Czyli ten dysk AirPort, tak, wymasz. I tu mamy w ogóle do wyboru, że nadpisz dane zerami 7 razy lub 35 razy. Zrobimy sobie na szybko, że tak powiem, i mam nadzieję, że to szybko potrwa. Oby. O, nie gadaj, że pacjent przeżył. Jak ja kocham Maca.
Oczywiście 1 giga. I jest to samo.
Ha! Wymiana w tym dysku nie ma Bo jak SSD tu nie...
sensu.
No hello, tak 500 na 500 mega, a tu jest 100 na 100. Jak tu nie ma szybciej, no
to sorry, to jest winne samo to, bo ja już nie widzę innej opcji, to by tu jeszcze mogło być innego winne.
Ogólnie co się okazało podczas montażu tego materiału, że podobno da się wejść na tego Time Capsula z poziomu Windowsa, czy trzeba jeszcze wam wziąć i po prostu pokazać. Dość mocno cofamy się w czasie, bo tutaj jest potrzebna obsługa SMB 1.0, którą trzeba specjalnie włączyć w Windowsie, bo przestała mieć wsparcie w 2013 roku po bardzo wielkich atakach i po tym, jak się okazało, że SMB 1.0 jest dziurawe jak ser. Więc co, zrobimy to, ale ja bym tego w ogóle nie robił.
No ale mnie zmusili.
Ja to sobie zrobię na Windowsie 10, czyli po prostu szukamy sobie
włącz i wyłącz funkcję systemu Windows i tutaj sobie trzeba znaleźć SMB. Obsługa udostępnienia SMB 1.0 przez CIFS i włączamy sobie klienta, no bo nasz serwer to jest po prostu na tym Time Machine, więc sobie uruchamiamy. Będę prawdopodobnie musiał zrobić restart laptopa. Dobra, jesteśmy teraz po restarcie, teraz sobie zrobimy i po prostu zmapujemy ten nasz udział sieciowy, który jest tutaj na tym Time Capsule. I teraz tak, wchodzimy sobie po prostu w dowolny możliwy folder i musimy teraz zrobić po prostu dwa backslashe. No i mój adres IP tego Time Capsula to jest akurat 192.168.1.159. I co jest najlepsze, musiałem wyłączyć zapory systemu Windows, bo inaczej się wysypywał całkowicie Explorer. Więc Windows bardzo chyba nie chce, abyśmy z tego korzystali. Teraz się trzeba zalogować. O, jest ok. Dobra, teraz mamy storage i czy tu wejdziemy? Będziemy mieli uprawnienia? Aż jestem ciekaw. O, dobra, działa. Więc teraz to sobie zmapujemy.
Mapuj dysk sieciowy bez ponownego połączenia, no bo to jest nam niepotrzebne. No i teraz mamy pewnie już cały widoczny dysk. Dobrze myślę? Dobrze myślę. No i mamy tu 1,81 terabajta. No i teraz go sobie przetestujemy, więc standardowo Crystal Diskmark zrobimy sobie dla zwykłego testu i oczywiście zrobimy se wszystkie. Dobra, jak widzicie, zapis i odczyt jest właściwie taki sam jak na Macu, czyli 38,5 MB dla odczytu i 23,5 MB dla zapisu. No kurde, jakby kupić jakiś, nie wiem, terminal na Allegro i nie wiem, do tego jakieś jeden czy nawet dwa dyski HDD, to na pewno to będzie szybsze to raz, a na pewno będzie to tańsze niż ten Time Capsule. Już pomijam tą cenę, którą my za niego daliśmy, ale nawet tam za te chyba 400 zł, co było to na tym OLX-ie, to myślę, że spokojnie i jeszcze powinno wystarczyć. Więc jak dla mnie to nie ma kompletnie sensu dla użytkowników Windowsa. Kompletnie. A teraz lecimy do podsumowania.
Dobra, to tak pokrótce podsumowując. Macie moim zdaniem najistotniejsze wady i zalety na ekranie. Sami zdecydujcie, czy warto. No i to tyle. Na razie.